Kontynuujemy trzecią część filmu.
I to co, tak. I to, co chciałem powiedzieć, że ja doczytałem się do trzech szczerbców. Jeżeli chodzi o o tą kopię, tak, i trzecia jest ta jeszcze, ta kopia jeszcze, kopii z drugiego szczerbca.
Kopia.
Że pierwszy szczerbiec to jest związany z Chrobrym, z tą bramą kijowską i z pięcioma królami, którzy się koronowali. Ostatni król się koronował Przemysław II, którego bardzo szanuję, bo on 26 czerwca 1295 roku, gdy się koronował, użył po raz pierwszy orła białego. To mamy tą datę zarejestrowaną, że jako nie wszystkie narody. My mamy tą datę zarejestrowaną. I uważam, że 26 czerwiec powinien być dniem Orła Białego, a 27 czerwiec powinien być flagi polskiej, czerwono-białej. Jak żołnierze Hallera mieli i rycerze i tak dalej.
28.
Że na górze czerwono-biała była. Co też Olszański wiem, że mnie popierał w tym, na moim filmie, jak razem rozmawiamy. A 28 czerwca, trochę z tematu zjeżdżam, 28 czerwca jest dniem podpisania Wersalu przez Paderewskiego i Romana Dmowskiego, że Polska na mapach jest. To było 28 czerwca, 28 czerwca 1919 roku. I uważam, że jakby narodowcy doszli do władzy, to takie, uważam, takie trzy święta powinny się odbyć, takie patriotyczne. Teraz dalej do to, co mówiłem z poprzedniego filmu o Szczerbcach. Pierwszy, jak już mówiłem, pierwszy już był ten Chrobrego. Drugi, jak się koronował w 1340 roku Łokietek, to został, nie było już Szczerbca tego pierwszego, ponieważ Wacław, król Czech i Polski, a jego
Przemysł.
syn jeszcze był królem węgierskim. Tak załatwił sobie ten król Wacław. I za jego czasów zginął Szczerbiec, zaginął Szczerbiec. Prawdopodobnie wiem, że jak czytałem się, że oni te swoje Insygnia królewskie bardzo, bardzo chowają i rzadko kiedy wystawiają na publiczne wystawienie, ponieważ uważają, że to jest świętość i to trzeba zachować. I jak byłaby możliwość w Pradze popatrzeć i poszukać, może tam Szczerbiec był.
A może...
Dobra, a teraz o tym trzecim chwileczkę, bo to jest, wyczytałem też, że była zrobiona kopia Szczerbca, tego drugiego, którego tam na placu w Krakowie
Nie, aha, no mów. Widzieliśmy.
jest tam zrobiony tam ten baner. To drugi taki zrobiony na wzór tego Szczerbca i był w posiadłościach no, jakiegoś tam nasze, nie wiem, musiałem z notatki zobaczyć, tam no coś takiego, tam był i w posiadłościach.
Radziwiłłów? Chyba Radziwiłłów.
I po wojnie Napoleona, jak z Moskwy jak wracał, to wojska przechodziły przez tą miejscowość, no i co mogły, to wykradli. A resztę za nimi szło wojsko moskiewskie, rosyjskie i też wykradali. Także Szczerbiec ten drugi zaginął od roku 1795 roku do 1818 roku nie było żadnego śladu o Szczerbcu.
Tak.
I prawdopodobnie, jak przychylam się do tego, że prawdopodobnie, że to chyba jest fałszywka, bo to jakiś tam Rosjanin miał do sprzedania. I taką sprawy niejasne były. A wiadomo, że Prusacy korony przetopili, a przecież Szczerbiec ma te blaszki złote. I też mogli przetopić i zniszczyć nam ten właściwy Szczerbiec. No ale to, co mamy, to mamy, cieszmy się z tego. Tak, że na temat Szczerbca. I chciałem, tutaj chyba już zakończamy to.
Zakończymy.
Tak, zakończymy.
Tak, nie, mamy 3-5 minut.
No tak, ale tu powinniśmy już coś tam jeszcze znaleźć, coś jeszcze.
Tak. No, jeszcze, jeżeli już mówimy o tym Szczerbcu, taką ciekawostką, Konrad Mazowiecki prawdopodobnie dostał go w wdzięczności za sprowadzenie Krzyżaków do Polski.
No i o Jabłonowskim jeszcze.
I jego syn to był Bolesław Pobożny, który wmieszany jest w te statuty kaliskie, jako że podpisał, ale on żył wcześniej o dużo i tam te daty się nie zgadzają, że on mógłby to podpisać.
No, mogę już?
No, Tak, mów.
Tu chciałem powiedzieć, że sprawę w Stronnictwie Narodowym musimy z prezesem Ludwikiem Wasiakiem musimy dograć, sprecyzować i jakąś uchwałę podjąć pisemną, że Szczerbiec, ten, który my reprezentujemy, który my nosimy, to jest Szczerbiec Chrobrego. To nie jest ten Szczerbiec, który tam na placu, który był w Krakowie, tak, pokazywany. My musimy jasno sprecyzować, że to jest ten, a nie ten, a nie ten. Tą uchwałę musimy, bo z tego, co mogę zorientować się, że jednak Ludwik, było dzwonione do Ludwika, Ludwik telefonu nie podjął. Prawdopodobnie chyba przemyślał swoją
decyzję,
którą podjął decyzję, chyba za pochopnie, bo jeżeli by podjął dobrze, to na pewno by telefon odebrał i by parę słów powiedział, jak on tym swoim głosem wojskowym i tak dalej, i by się zaprezentował. Jako, a tak to jest taka patowa sytuacja, że się podejmuje coś, co, a z tego co wiem, to Eugeniusz Sendecki dość późno wszedł do Stronnictwa Narodowego i ze starymi narodowcami nie miał nic wspólnego, z tymi seniorami przedwojennymi. Nie wiem, na pewno Na pewno, jak powiem, najwyżej Górnego, ale Górny nie wiem, czy był w stronnictwie dawniej, czy nie, bo ja wiem, że on tam z komunistami coś występował, jakiś tak, nie wiem, no, ale przynajmniej to nie chciałbym.
Ciągle wymienia tych członków.
A ja jestem uczniem i dowód tego dostałem sztandar od nich. Gdzie tego? I mam jeszcze jedną uwagę, że w środowisku Sendeckiego nie zwraca uwagi, tylko mówią Stronnictwo Narodowe, Stronnictwo Narodowe. Nie, my jesteśmy Stronnictwo Narodowe imienia Dmowskiego Romana. Dmowskiego Romana jesteśmy. To jest różnica, bo Stronnictwo Narodowe to jest nasze przedwojenne, a nawet, a jeżeli teraźniejsze, to wiem, że tam ktoś trzyma na półce, bo się lubi tam, no taką decyzję podjął, tak ma, no.
A my, koledzy.
A my w Stronnictwie Narodowym do siebie się zwracamy przez kolego. Przez kolego. Także kamraci, przykro mi jest, ale jak się spotkamy my, no ja na was mogę mówić kamrat, ale ja jestem kolegą. A jak rozmawiałem z Olszańskim, no to już kolego kamrat, no. <laughs> I chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że my, Stronnictwo Narodowe, pomagamy tylko naszym stronie, jeżeli są jakieś wpadki czy coś życiowe, możecie się na nas gniewać, ale my kretów nie chcemy popierać. Jesteś w Stronnictwie Narodowym, to jesteśmy jedną rodziną i się wspieramy. Robimy swoją inicjatywę. A nie chciałbym, żeby u nas w Stronnictwie Narodowym byli tak zwani, jak to z literatury się mówi, Mickiewicza, Żeby u nas był jakiś Konrad Wallenrod, który nam tutaj robi dobrze, a okazuje się, że to odwrotnie wchodzi.
A
Tak samo jak na przykład, jak żeby nie w jednym filmie pokazujecie, że mówię już do telewizji narodowej, co mają tą żółtą, niebieską baner, że na jednym filmie źle wyrażacie się o Szczerbcu, jednocześnie źle wyrażacie się o, że stronnictwo miało ten znak rzymski,
no właśnie, powiedz więcej.
znak rzymski i później, czyli źle mówicie, a później zapraszacie, no chodźcie do nas, chodźcie do stronnictwa.
Poczekaj, powiedz o tym rzymskim, o tym pogrzebie.
O tym rzymskim, no to chciałem powiedzieć, że w 1939 roku, gdy zmarł Roman Dmowski, proszę sobie zobaczyć, tam jest, jak traficie na film 14-minutowy, bo tam są takie, to jest o pogrzebie Romana Dmowskiego. Zobaczcie, jak się tam tłumy zachowują, jak się narodowcy zachowują.
Narodowcy, 300 tysięcy
Tam 200 tysięcy było na samym pogrzebie, 200 księży było.
żałobników.
I zobaczcie, ja wam przyszło, bo teraz jestem tu u Halinki, nie mam tego materiału, zdjęcia, ale wam pokażę, że na grobie
Salut.
salut był, tam był rzymski salut. I cały czas na tym filmie zobaczycie te saluty rzymskie, gdzie była trumna i że tam był pochowany jak król. Jak króla tak chowali. Jak Roman Dmowski zna. Tak się otoczeni, tak nasze otoczenie. I co chcieliśmy powiedzieć? Że to nie był pogrzeb państwowy.
Tak.
To nie był pogrzeb państwowy.
I mróz trzaskający
Jak kiedyś Kaczyński, ten od operetki, kiedyś wypowiadał się, że jak Piłsudski zmarł, do czasów Kiepury, że takich tłumów w Warszawie nie było. A ja mówię, że było w czasie śmierci Romana Dmowskiego.
naszego lidera.
Naszego lidera, tak.
Lidera, o którym zrobimy audycję.
A to już na przyszłość na pewno porobimy jeszcze, no i będziemy co rusz aktywni.
No.
Proszę wchodzić, proszę,
Popieraj mój kanał.
żeby nasz kanał popierać, żebyśmy mieli ponad 1000, to w ten czas może i na żywo będziemy nadawać, albo większe odcinki filmów. Bo w tej chwili możemy gdzieś tak no, do 12-13 minut nam takie filmy przechodzą.
No.
No.
No tak.
Także dziękujemy, dziękujemy jak co.
Poczekaj, poczekaj.
A i proszę jeszcze uwagę pisać, jeżeli postaram się na niektóre odpowiedzieć, ale żeby to nie było takie, ale żeby to nie było takie powiedzonka ludowe, jak tutaj mi bratanek przesłał, że zgoda buduje, niezgoda rujnuje, że ja tak coś tam mięszę.
Poczekaj.
Ale słuchaj Bogdan, ja siedzę w Stronnictwie Narodowym 27 lat. Znam niektórych ludzi i wiem, na co ich stać. Jak niektórzy wyskakują nieodpowiednio i niszczą nam Stronnictwo Narodowe, to ja muszę się odezwać.
Zbyszek, no bo skończ.
Dziękuję. Dziękuję.
No to zakończymy tym Tym zdaniem, które usłyszeliśmy, żeby tylko Kreciej roboty.
Tak. nie robili kreciej roboty. Jeszcze raz, razem mówimy. Żebyśmy tylko nie robili kreciej roboty.
Dziękujemy serdecznie za wysłuchanie Tego programu.
tego odcinka. I czołem Wielkiej Polsce.
Czołem Wielkiej Polsce. Pozdrawiamy wszystkich uczestników tego zgromadzenia. Bardzo pięknie wyszedł ten program, jeżeli chodzi o wystąpienia tych ludzi i tej młodzieży.
No, dziękujemy.
Dziękuję.